Może zmień sensa, tylko weź przestań jadać mi z tym sensem, ty, to zmień starych, ty, no. Sensa i starych się nie zmienia, bo kurde będziesz grał słabo.
Lisia dolna.
Patrz, jak Pago udaje, on ma 4 już.
No Pago, ej, Pago kurde zapierdziela ode mnie, ty, no zobacz, gnoja, no dobra, to jest właśnie pongowski cwel, no.
Co?
Co? Nie, przepraszam, przesadziłem, przesadziłem, przesadziłem trochę, przesadziłem. Kurde, miała być zmowa na Leszka i zobacz co robi. No zobacz, ten kogut, kurde, pongowski, zobacz, ode mnie pod... Ty, a co jeżeli Pasza idzie do MHL-a, za MHL do Ago teraz i on nie poszedł do sklepu, tylko do gniazda i nas okłamuje i tak naprawdę to będzie grał w Ago?
Tak będzie.
Bo może tak być w sumie, prawda? To brzmi jak realny scenariusz.
Mhm.
Bo MHL do nas to za młody, żeby przyszedł do nas do składu.
Jak za młody?
No za młody jest chyba MHL.
A ja to co?
No ale ty masz 22 lata, tak?
Tak.
No, a MHL to ma być z 18 czy 19, nie wiem.
Co ty gadasz?
Nie, niestety, bo po prostu... Wiecie, jakby... Ja zawsze mówiłem zresztą, że ja prywatnie mi się zdarza przeklinać, nie? Na streamie nie chcę tego robić, no bo... Co? Znaczy co dał? Jaki strzał, ty. Znaczy, jak kurde, jak walnął. To ładnie. Jakim cudem Sajo ma tyle widzów na streamie? Wiesz co, bo on się wybija na dramach po prostu. Sajo lubi tworzyć dramy, on się na tym wybija. To jest taki esportowy patus.
Ja pierdolę.
On jest takim przygłupem. Dwa razy, dwa razy flashu, jeszcze raz. I wjazd teraz.
Poszedł.
Resztę też zostawał.
On w ciemni może być,
Nie, nie trafiłem z fulla, sorry.
Nie wiem, gdzie jestem.
12 sekund mamy. Wejdźmy tu szybko. Plant, plant.
Leży.
Chodź, smoke, bombę!
Wiedźmy, wiedźmy.
Plant.
Kładź, Izak.
Ja miałem bombę?
Nie pierdol.
Kładź!
Gdzie ta paka?
Kurwa! Dobra, nic się stało.
Najgorzej.
Nie wiedziałem, że bombę miałem, ty.
Dajcie pauzę.
Spokojnie, spokojnie.
Ja pierdzielę, sorry. Nie wiedziałem, że pakę mam.
Nie wiem, smoka nie trafiłem.
Powoli, uspokojmy, spokojnie.
Nie wiem jak.
Ej, dobra ty!
Nie no, wejście mieliśmy kozak. Szkoda, że się paki nie dało położyć.
Jakbyśmy jednego, dwóch jakby smoka położył, byłoby zajebiście.
No ja nie wiedziałem, że bombę mam.
Dobra, zaraz ogarniemy to. A WP gra na B, a na A też gra chyba, nie?
No oni defensywnie grają.
Tak, grał na długiej tam wiesz?
Co ja kupiłem w ogóle, kurwa?
Ja mogę AK ci dać jakby to.
Ja już sobie kupiłem kałacha, nie mam granatów żadnych.
Wszyscy mają... Dobra, mogę ci dać. Dawaj.
No wiem, ale...
Dawaj.
Kupiłem machine guna.
Patrz na Roda, jedziemy.
Ja pierdzielę.
Na razie. Wchodzą.
Rotuję już.
No jak oni za kąt, czaj
O, dwóch weszło.
Pierdolę. Ale mocarz. Dzięki, <laughs> dzięki, dzięki, Mordko. AWP Challenge? Nie no, wiesz, to... Nie będę tak raczej grał. Pokaż swoje EWP jak Papito? Nie, no ja to bez EWP raczej. KGW, <laughs> hahaha, no. Zabawny, prawda? Czy będzie Pago dzisiaj? Chyba nie, no tylko teraz u mnie na streamie możecie sobie poglądać, prawda, troszeczkę. Ja jak robię pago challange, to możecie popatrzeć sobie. No, to był pago challenge. Wyjeżdżacie gdzieś za granicę, co nie? I zaczynacie, nie wiem, rozmowę z jakąś laską w klubie. I mówicie, że oglądacie Twitcha, to mówicie, że macie suba u największego polskiego streamera i pokazujecie jej statystyki. I mówicie, że jestem subem tego gościa. No przecież no nie pokażecie przecież kanału Knuta przecież takiej lasce, nie? Znaczy mam suba u Paga, ona zobaczy tego gościa i sobie się, Jezus. Weź spierdalaj. A tu u Izaka to jest elegancja. I proszę bardzo, i od razu, słuchaj, to jest 100% podryw, nie?